Hej, witajcie moi drodzy na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na taki miks za 50 zł. Mam płynne złoto, perły rubiny, Big 3 siódemki, no i ekstremalne 7. Wiem, że ma być wznowienie, dzisiaj jest wznowienie, ale stwierdziłem, że nie robię tego wznowienia. No i po długich przemyśleniach stwierdziłem, że w ogóle nie będę robił premier. Zmieniam taktykę. Stwierdziłem, że te odcinki są takie średnie, bo albo wpada, albo nie wpada. Raz wpada, raz nie. Cały czas się drapie te same. Przez cały odcinek kilka tych samych zdrapek. Stwierdziłem, że nie będę robił, przynajmniej na ten moment, w lutym, zobaczymy w marcu. Zdrapki te nowe wiadomo jakie są, są średnie. Cały czas tylko się szuka od góry do dołu. No i zmieniam taką taktykę, będą u mnie miksy. A te zdrapki, które będą wpadać, te nowe czy tam wznowienia, zobaczycie na różnych miksach. Na dzisiaj no niestety nie przygotowałem tej nowej wznowienia. Mamy takie za 3 za 10, no jedna za 20. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wkład to 50 zł, więc dosyć spory. Zaczynamy Big 3 siódemki. Mam z numerem trzecim. No zobaczymy. Szukamy siódemek. Pierwsza gra pusta. Druga gra też pusta. W trzeciej mamy siódemkę. Patrzcie, gra numer 3, zdrapka numer 3 i mamy siódemkę. Fajnie, czyli nie będzie zera. W czwartej nie mamy. W piątej nie ma. W szóstej nie ma. W siódmej też nie mamy. W kolejnej grze nie ma. Pewnie będzie jedna, ale dobre i to. Brak, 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 brak. No i niestety nie ma. Mamy tylko pod grą trzecią. No i zwrocik, ale fajnie, bo coś wpadło. Teraz płynne złoto, dawno jej nie drapałem. Z numerem szóstym szukamy wygrywających liczb, szukamy worka dodatkowo. No i sztabki złota, wtedy tą sztabkę złota mnożymy razy 2. A wygrywające liczby 32, 8, 23, 3 i 1, a mamy 29, 36, 14, 18, no niestety nie, tutaj jest 8 i 26, może jakaś sztabka będzie, 41, nie pogniewałbym się, 28, 22, 5, 37, 4, 31, 16, 9 i 2. I ostatnia linia 6, 12, dajcie coś fajnego, 21, 7, no i 24, czyli ta zdrapka jest pusta. No niestety, tak jest, kontrolne potwierdzają. Teraz idziemy do perły rubiny z numerem 16. Szukamy też wygrywających liczb, szukamy takiego naszyjnika. No i pierścionka. Pierścionek nam mnoży wygraną razy 2. A wygrywające liczby 23, 26, 21, 28 i 11. A mamy 33, 35, 22, no niestety nie, 13, 36, 18, 32, 38, no za wysoko, 14, 29, 24, chyba zostaniemy z tą jedną wygraną, 17, 16, 39, nic nie chce wpaść tutaj, 27, 19, 15, 37, 12 i ostatnia szansa 34, nie ma. Zobaczymy sobie kontrolne. Z, ZW, tak jest, czyli jest pusto. No i ostatnia zdrapka na dzisiaj, ekstremalne 7 z numerem 5. Szukamy pliku, siódemki, siódemka nam mnoży wygraną razy 5, no i złota. I wtedy jak znajdziemy złoto, mnożymy wygraną razy 5. Fajnie by było. A mamy kawę, mamy narty, mamy balsam, zegar, chmury, świnka, biedronka, Piłka, wiśnie, podkowa, diamenty, perła, pierścionek, to szukaliśmy w perłach, melon, awokado, gwiazdka, palma, oj, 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 plecak, ananas, portfel, tu nie ta zdrapka, muszka, cytryna, rower, słońce, no i trofeum, niestety. Czyli dzisiaj mamy tylko jedną wygraną, ale zawsze coś na pomnożenie. Trzymajcie się zdrowo, cieplutko. Myślę, że się nie obrazicie, jak u mnie nie będzie premier, będą miksy. Myślę, że będzie ciekawiej. Trzymajcie się, cześć.